Siemano widzowie, jak widzicie, jestem na Brookhaven, bo obiecałem wam, że na 500 subskrypcji nagrywam Brookhaven, a ja już mam 530 i mega chcę wam podziękować za pod jednym shortcem za 100 lajków. Ja mega o tym marzyłem, ale dobra, przechodzimy do rzeczy i na przykład pójdę sobie umyć ręce. Widzowie, kto to jest? Ej, co jest? Jak on się tak szybko poruszył? Widzowie, co to było? Ej, to chyba będzie jakiś straszny odcinek dzisiaj. Ale ja sobie umyję ręce. No znów się tutaj pojawił! Nie, dobra, nie widzowie, ja idę do góry, ja idę do góry. Dobra, widzowie, idę do góry. A nie, pójdę się tutaj skryć. Że to jest tam, widzowie. Widzowie, kto to jest? On tam był. Poczekajcie. On dzwoni, widzowie! On dzwoni! Ej, kim ty jesteś? Ej, no on zniknął. Ej, nie ma go, widzowie. Zniknął. Zniknął nagle. Dobra. Może jeszcze chwilę, widzowie, sobie tutaj popatrzę w oknie, ale byłoby mi miło, gdybyście zasubskrybowali kanał, jeśli go nie subskrybujecie. No, widzowie, znów dzwonił. Czy mi się wydawało? Muszę pójść za dom zobaczyć. Ej, kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Ej, on zniknął. Czy to jest jakiś haker? On tam jest. Ej, kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Stój, stój! No, widzowie, widzieliście to? No ej, jak on się tepnął? Ej, jak on się tak porusza dziwnie, że chodzi w miejscu i się tepa. Nie, widzowie, ja zakluczam dom. Albo nie, ja nawet nie zakluczam, idę do góry windą. Pójdę, widzowie, spać, może to jest tylko sen. W sumie jest dzień, ale co z tego? Nie ma go, to dobrze, pójdę sobie spać.
Widzowie, obudziłem się, on tam jest. Widzowie, on tam jest. Na 3, 4 chodzę. 3, 4. Kim ty jesteś? Ej! Kim ty jesteś? No że co? Znów zniknął. Widzieliście to, widzowie? Ja się gdy na niego patrzę, to on nagle znika. Jak to możliwe? Nie, widzowie, to jest przesada. Ja pójdę może do jacuzzi, ale nie chce mi się iść innym wejściem, to wezmę sobie... <clears throat> Nie wiem, jak to się nazywa, bo zapomniałem. Dobra. Nie, dobra, lepiej tego nie robię. Ej! Kim ty jesteś? Jak ja się go wystraszyłem! Ej, gdzie ty jesteś? Ej, i zniknął. No jak on się tak znika nagle? Nie ma go, widzowie. Czy ja słyszałem pukanie, czy mi się wydawało? Nie no, to chyba jest tylko sen. Ja pójdę znów spać, bo... Nie, to jest tylko sen. Chyba w sumie to nie jest sen. Poczekajcie, widzowie. Spróbuję się walnąć. Dałem sobie plaskacza, ale nie. To nie jest sen. Widzowie, to nie jest sen. <clears throat> No, kim ty jesteś? No widzieliście to, widzowie? On zniknął nagle. On się nawet nie odzywa. Widzowie, pomocy. Nie, dobra, ja chyba, widzowie, kończę ten film, ale nie, bo to jest za dziwne. Ja muszę z wami to odkryć, ale ja biorę, widzowie, jakby to, jak to się nazywa? Pistolet. I też miecz i parazylator, czy jak się tam mówi. Dobra, idę do niego na dół. Może jest w domu akurat. Co tu za dziwne dźwięki cały czas są jakieś? Czy mi się po prostu wydaje? Gdzie ty poszłeś? On poszedł do windy do góry. Nie. Ej, gdzie on jest, widzowie? Co? Kto to mówił? Ej, widzowie, to jest za creepy. Dobra, ja biorę ze sobą pistolet i lecę do niego.
Dobra. Gdzie ty jesteś, potworze? O! Ej, co jest? Jak on się tam tepnął, widzowie? Nie, ja wezmę inną broń, poczekajcie, widzowie. Tylko nie wiem teraz, która to jest broń. Nie można patrzeć, jakby wiecie, o co chodzi. Albo, widzowie, wezmę latarkę i wyjdę z mojego domu, bo on może chce mi po prostu ukraść dom. <clears throat> Bo wezmę też lornetkę, wezmę latarkę i miecz sobie schowam i wezmę pistolet. Dobra, widzowie, nie wiem, czy iść tam do niego, zobaczyć do mojego domu. Albo, widzowie, pójdę na policję. Dobra, widzowie, jestem przy policji i idziemy. Ej, czemu tu policjant leży? Halo, pobudka, policjancie!
Ej, proszę mnie budzić! Halo, co się stało?
Ale pan pracuje czy co? Bo muszę coś powiedzieć, bo w moim domu grasuje jakiś potwór, który znika. Gdy chciałem go uderzyć z broni, bo mnie prześladuje, nawet gdy myłem ręce, to on wszędzie był przed oknami. Gdy chciałem go złapać, to znikał znikąd.
Nie, ja nie widzę kogo.
Ale w moim domu proszę iść zobaczyć, on tam pewnie jest.
Dobra, no to
Idziemy.
wezmę moje auto policyjne.
Dobra, to ja będę prowadził, bo pan nie wie, gdzie ja mieszkam.
Ja, dobra.
O dobra, jedziemy. Tylko ja nie umiem prowadzić, ja nie mam prawa jazdy.
No, uczę się. To jest bardzo blisko.
Tak. Tylko nie wiem, gdzie ja mieszkam.
Tu? Nie! Widziałem twój obrazek!
Jaki obrazek?
Nie, no ty tam mieszkałeś.
To idziemy.
Skręć, skręć. No i tutaj.
Aha, dobra.
Nawigacja prowadzi.
<clears throat> Aha, bo pan włączył nawigację, dobra.
No, tak.
I pokażę panu, gdzie on był. <clears throat> Już pokazuję. Chodź pan. Tutaj, gdy myłem ręce, był tutaj w oknie, ale nagle, gdy powiedziałem, kim ty jesteś, czy coś w tym stylu, zniknął. Był w moim domu, gdy poszedł spać, stał jakby koło mojego łóżka, czy coś można o tym powiedzieć. Gdy chciałem go walnąć, bo się tak na 3-4 naskoczyłem, to znów zniknął. O co z tym chodzi?
No to jak znów go zobaczę, no to po prostu przyjść znów, okej?
Dobra, ale to zrobię w następnym odcinku. To dzisiaj na tyle. Trzymajcie się, widzowie. Elo.